<clears throat> Siemano wszyscy, dzisiaj pokażę wam, jak wymienić górny wahacz w zawieszeniu, no wielowahaczowym w sumie, no to co? Jedziemy jak zwykle. Więc tak, do tego trzeba ogólnie zdjąć koło. No i tak, trzeba odkręcić tę śrubę tutaj, bo ona trzyma całe te dwa wahacze, ale ona się nie lubi często odkręcać, więc albo grzejemy, albo chemią, albo walimy, albo lifehackiem rozcinamy tutaj, walimy i ona wychodzi. O, proszę bardzo. Hops. I wyszła. No to ją wyciągamy całkiem, bo to musimy zrobić. Hyc. O, hyc. Przygotowałem wszystko, żeby się na filmiku nie męczyć. I tak, to wyszło. No i to też trzeba wyjąć. Dobra. Dobra. No dobra, wyskoczyło. I tak, możemy to jeszcze ogarnąć lifehackiem. W sensie, że nie wiem, czy będzie widać. No, przyświecę. O, proszę ja was. Jeśli ta śruba by była odwrotnie, że tu nakrętka od łepek od śruby, to śrubę chowamy w tamte i wykręcamy bezproblemowo, ale no niestety jest jak jest, więc trzeba wyjąć cały amortyzator. No i tę śrubkę też odkręcamy, bo trzeba. Zakładamy hyc osiemnastkę i ta łatwo pójdzie. O. No nie pójdzie tak łatwo, niestety. A bez przedłużki. Jest pomysł. Skoro nie chce iść tak, to jej pomożemy. O, hyc takim wynalazkiem. No i proszę bardzo, jak ładnie. O, hops. O, no wykręciło się. O, proszę bardzo. Hyc, tak wyjmujemy. No i przenosimy się na górę. I tak, na górze tę śrubę trzeba odkręcić. Tu już była odkręcana, ktoś ukręcił. No i tę jedną. No to jedziemy. Hyc. I cyk. Szesnastka. Odkręcanie.
Brawo! Brawo dla was! Brawo!
O kurwa.
Co zrobiłeś? <laughs> O kurna. No zajebiście. Jeszcze jedna. Dobra, odkręciliśmy. Hyc. I całego hyc wyjmujemy. No i idziemy z nim do garażu. Mając amortyzator w imadle, patrzcie. Góra, dół, a boki. Taki był wielki luz, że koło całe latało. No i będziemy go wymieniać. I tak, od spodu pewnie 16, tutaj też 16. Więc tak, hyc z jednej, hyc z drugiej, ta. Uuu, niedobrze, ale kluczem udarowym postaramy się. Jeśli chodzi o klucz udarowy, no nie działa, bo przełącznik, o tutaj, przełącznik prawo-lewo się popsuł, ale zdrutowałem, wciskamy, kable i działa. Więc próbujemy tutaj. Hyc i wow, spokojnie. Hyc, hyc i o, odkręciło ładnie. Chyba. Ops. O, no elegancko. No dalej. No dobra, mamy go. O, hyc, tu guma dobra, no ale no niestety. Sru wyrzucamy. I tak, jak będziemy zakładać nowy, to z grubsza na tę wysokość, co ten poprzedni, bo jak założymy tak i wszystko złożymy, no to nam się ta guma tutaj oberwie. No i katastrofa wtedy. No, a na przyszłość złożymy właśnie... Aha, sprężyna jest obrócona i też nie da rady. Hyc. Mhm, tak, obrócisz. No niestety, nie dam rady, bo tu sprężyna wadzi, trzeba by ją obrócić, a nie mam ściskaczy. Musimy złożyć jak było. I o, hyc.
O. Hops. Nakrętka. O, hyc, nakrętka. Hops. I... Ło. O, dobra, no mamy to. No, hyc, hyc, hyc. Ta jest też dobra, ta też. A co z tą śrubą, co się opierdzieliła? No właśnie, co z nią? Postaram się nagwintować, wrócę później.
<laughs> Yeah, boy.
Pakujemy. Hyc z powrotem. O. Tam jak było w odpowiednie miejsca. No, jak mamy górę złapaną, teraz go wciśniemy. Hyc. O, elegancko. Kali, nie wkręcaj. O. Tu sobie ureglujemy. Moment. O. I jak się pięknie zeszło. O, hyc.
Jeszcze jak?
I dokręcone. No i dobra. Skoro tamto mamy, no to to chłyc. Albo to pierwsze. Hops. Hops. Jeden. Cyk, hops. Drugi. O, no tak. Dalej właśnie. No. Dopasowałem śrubę, ale jest za długa, ale dokręcimy i utniemy.
Dobra, wystarczy. No, daj. A nadmiar śrubki.
Co ty odpierdalasz, no?
Pyk, obcinamy. No, tu mamy wszystko zrobione. Jeszcze tylko z góry przykręcamy i wymienione. Dobra, tu nagwintowałem, no i wkręcimy na taką śrubkę, o hyc. O, dobra, wystarczy. O, wystarczy. No, i wymienione. A tobie, jeśli się podobało, lajkuj, subskrybuj i udostępniaj z fartem.